W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Łaska i pokój od tego, który był, który jest i który przychodzi, niech będą z wami wszystkimi. I z duchem Twoim. Przychodzimy dzisiaj na tą Eucharystię po to, aby przede wszystkim dziękować Bogu za dar kapłaństwa, ponieważ jest to msza święta prymicyjna moja i księdza Łukasza, szczególnie tutaj w tym miejscu przed Matką Bożą Pięknej Miłości. Dlatego też prosimy Was o modlitwę w naszej intencji, aby nasze serca i nasze posługiwanie było właśnie pełne miłości, ale tej pięknej miłości. Również dzisiaj modlimy się w intencji całej ewangelizacji Bieszczadów, całego tego przedsięwzięcia, za wszystkich organizatorów i również za wszystkich ewangelizatorów przede wszystkim. Dlatego też na początku tej Eucharystii, w której wspominamy świętych pustelników Andrzeja Świerada i Benedykta, pierwszych pustelników polskich.
Zostałeś posłany. Bóg wezwał Cię, abyś niósł Jego świętą Ewangelię aż do granicy ziemi, abyś opatrywał rany zadane sercom oraz abyś sam wzrastał przez poznanie Boga. Wcześniej jednak popatrz na historię swojego życia. Dzisiaj w pierwszym czytaniu y, kończyliśmy cykl lektur z księgi proroka Ozeasza. Ten prorok bardzo dużo mówił o Bożej miłości. Mówił: miłowałem Izraela, gdy był jeszcze dzieckiem. Pamiętasz ten dzień, kiedy po raz pierwszy doświadczyłeś tak bardzo mocno w swoim życiu Bożej miłości? Kiedy zobaczyłeś Jego spojrzenie, ten wzrok Ojca, kiedy kontemplowałeś Jego oblicze, kiedy jak ze słońca padają promienie, tak na Ciebie padała Boża miłość.
Na pewno nie możesz zapomnieć tego, jak Bóg uczył chodzić Cię po ścieżkach wiary, jak pokazywał Ci, co znaczy być Ojcem miłosiernym, kiedy mocno zgrzeszyłeś i myślałeś, że nie jesteś godzien być nawet Jego sługą. Nie możesz zapomnieć, jak Bóg uczył Cię chodzić po ścieżkach wiary, jak pokazywał Ci, że przebacza wszystkie Twoje grzechy, jak ocierał z Twoich policzków łzę żalu, jak serdecznie obejmował Cię, kiedy wracałeś z długiej podróży, oddalenia od Niego. Pociągałem ich ludzkimi więzami, a byli to więzy miłości. Pamiętasz, jak kochałeś tę miłość, tę cierpliwą, tę, która nie unosiła się, ta miłość, która kazała Ci dzisiaj tutaj przyjechać. Jej ciche wołanie, jej szmer, czasami tak bardzo lekko dostrzegany w Twoim sercu, wezwał Cię, byś raz jeszcze na pustyni doświadczył tej Bożej miłości, byś doświadczył bliskości Boga, Jego obecności, byś jak Mojżesz rozmawiał z Bogiem twarzą w twarz, by Twoja twarz jaśniała Jego blaskiem. Nim jednak pójdziesz z orędziem, ważne, abyś umiał wpatrywać się w tę twarz, abyś sam jak najwięcej tego blasku zabrał dla siebie, aby nieść go innym.
Boże, który przez Ducha Świętego wlałeś w serca Twoich wiernych dar miłości, spraw, aby wszyscy, za których się modlimy, cieszyli się Twoim błogosławieństwem oraz miłowali Cię ze wszystkich sił i wiernie zachowali Twoje przykazania. Przez Chrystusa Pana naszego.
Twej obronie, broń nas, broń nas, Królowo pokoju. O Pani, ufność nasza, modlitwy Twej obronie, broń nas, broń nas, Królowo pokoju.